Jesienna propozycja makijażu, no to zaczynamy. Od bazy pod makijaż. Jedwabiście wygładza skórę i przedłuża trwałość podkładu, które właśnie teraz aplikuję przy pomocy pędzla. Wybieram formułę matującą, podkład genialnie również kryje, jest lekki, a teraz czas na korektor. Łososiowy nakładam wewnętrzne kąciki, natomiast jaśniejszy od podkładu nakładam sobie w zewnętrzne kąciki oka, a także na pozostałe części na mojej twarzy. I brwi używam do tego precyzyjnej kredki. Zaczynam od kreski na dole, a później imitując włoski, takie wykonuję krótkie ruchy. No i teraz mój ulubiony trik na kreskę, czyli zaczynam od dolnej powieki. Nakładam na nią ciemniejszy brązowy cień, używam pędzla kuleczki, później delikatnie zagęszczam, wyciągam i powstaje taki piękny efekt. No ale że lubię błysk, to dodaję jeszcze cień w płynie w pięknym takim pistacjowo-srebrnym odcieniu, wewnętrzny kącik i podług brwiowy. Delikatnie utrwalam wszystko paluszkiem, wklepuję i przechodzę do wytuszowania rzęs. No i jeszcze policzki, delikatnie różu, żeby rozświetlić cały makijaż. Na usta ciemniejsza, matowa szminka. Jeśli chcesz zakupić kosmetyki z filmu, napisz do mnie wiadomość.